Opis powołania Mojżesza jest takim typowym schematem powołania każdego z nas. My też mamy swoje życie, my też mamy swoje plany, my też jakby rozważamy to, co może wydarzyć się w naszym życiu, ale w pewnym momencie Pan Bóg przychodzi do nas i przekazuje nam taki sygnał w postaci takiego zaciekawienia, zainteresowania daną dziedziną życia, danym sposobem funkcjonowania i podejmowania pewnych decyzji. Po prostu potrafi nas zainteresować i nasze serce biegnie gdzieś w tamtym kierunku. I oczywiście w powołaniu to jest tak, że przychodzimy do jakiegoś obszaru naszego życia i zadajemy sobie pytanie, czy to naprawdę my powinniśmy podejmować, wykonywać. I wtedy gdzieś, jeżeli człowiek jest dość otwarty, wtedy Pan Bóg do niego mówi jak do Mojżesza: zdejmij buty, bo ta ziemia, na której jesteś, jest święta. To znaczy, to ja ci daję powołanie, to ja ci daję środki do realizacji tego powołania. Nie zastanawiaj się, czy jesteś wymowny, czy nie, czy jesteś dość mądry, żeby podejmować daną rzecz. Jeżeli ja ciebie powołuję, to będziesz potrafił wykonać to, o co cię proszę. Ja ciebie powołuję. I jedyne, co trzeba zrobić, to tak jak Mojżesz. Trzeba zamilknąć wobec tej tajemnicy i trzeba ją przyjąć i rozwinąć ją w twórcze działanie. Dzięki Panu Bogu.